Dzień dobry, nazywam się Agata Andrzejczak-Skrzypczak, jestem magistrem fizjoterapii. Z Akademią Walki z Rakiem związana jestem od około dwóch lat. W dniu dzisiejszym chciałabym poruszyć temat obrzęku limfatycznego po zabiegu mastektomii spowodowanym problemem onkologicznym. Po zabiegu operacyjnym bardzo ważne jest, żeby w tej pierwszej dobie już po zabiegu operacyjnym w etapie szpitala do pacjenta podszedł fizjoterapeuta, czy to fizjoterapeutka, aby od samego początku pokazać pacjentowi, co można, poprowadzić prawidłowy instruktaż, pokazać automasaż, pokazać ćwiczenia, które w dalszym etapie pacjent będzie wykonywał w warunkach domowych. Czasami pacjenci przychodzą tutaj do gabinetu i tłumaczą, że po zabiegu operacyjnym nie było problemu z obrzękiem limfatycznym. Ja zawsze tłumaczę pacjentom, że dość często po zabiegu nie mamy takiego problemu, ale z biegiem czasu nasz organizm się zmienia. Nasz metabolizm również się zmienia i musimy zwrócić uwagę, że ten obrzęk limfatyczny nie zawsze musi nam się pokazywać objętościowo. Czasami pacjenci nazywają to, że, że jest problem, taki tak zwany dyskomfort w ranie pooperacyjnej, w obręczy barkowej, dość często też w jamie brzusznej, tak? Więc zwracamy uwagę, podchodzimy do pacjenta globalnie. Po całym zabiegu interwencji chirurgicznej e, pacjent powinien trafić do poradni rehabilitacyjnej bądź przychodni, e, aby trafić, spotkać się z fizjoterapeutą. Pacjenci pytają się bardzo często, skąd brać skierowania, w jaki sposób trafić do takiej poradni, do takiej przychodni. Będąc już na etapie szpitala, prawidłowo prosimy, prawidłowo powinien podejść do nas fizjoterapeuta. Jeżeli nie podchodzi, to prosimy lekarza prowadzącego o to, aby podszedł, poprosić o skierowanie, o zlecenie, żeby taki fizjoterapeuta podszedł do nas, wytłumaczył wszystko, co po takim zabiegu możemy wykonywać. Wychodząc już z szpitala, prosimy o dalsze skierowanie, czy to na rehabilitację, czy to do poradni rehabilitacyjnej, aby była kontynuacja tego leczenia. Wychodząc ze szpitala, mamy już taką minimalną wiedzę, co możemy wykonać, jak możemy wykonać w domu, jak wykonujemy prawidłowy automasaż, jak wykonujemy podstawowe ćwiczenia, aby zapobiegać już problemom, powikłaniom, które pewnie gdzieś tam w którymś momencie się pojawią, tak? Bardzo ważne jest, żeby każdy pacjent po takim, po takiej interwencji chirurgicznej, bo musimy zdać sobie sprawę, czy to kobieta, czy mężczyzna, bo mężczyźni też takie interwencje chirurgiczne miewają.
E, powinni wykonywać automasaż w domu, powinni wykonywać podstawowe ćwiczenia w warunkach domowych już przed tym etapem, kiedy trafią do poradni rehabilitacyjnej. Bardzo często pacjenci przychodzą do Akademii Walki z Rakiem już po kilku latach, po kilku latach od interwencji chirurgicznej. Zdarzają się, że mówią, że mieliśmy, od samego początku nie było problemu z obrzękiem limfatycznym, że normalnie się normalnie funkcjonowali i ten obrzęk nie narastał, ale z biegiem czasu nasz metabolizm, nasze funkcjonowanie się troszeczkę zmienia i ten obrzęk czasami e, powstaje, czy to w jamie brzusznej, czy to w obręczy barkowej, czy to w klatce piersiowej. Bardzo ważne jest od strony fizjoterapeuty, aby podejść do tego problemu e, indywidualnie, indywidualnie do pacjenta, aby sprawdzić, jak, jak wygląda rana pooperacyjna, czy nie mamy tam wzrostu, czy mamy prawidłową ruchomość w klatce piersiowej. Ponieważ dość często e, limfa, która zatrzymuje nam się w kończynie górnej, ma problem z odprowadzeniem się i to nie musi być wcale problem e, jakiś duży, tak? Wystarczy tylko i wyłącznie zacząć wprowadzać drenaż, automasaż, e, czy to ćwiczenia, które powinniśmy jako pacjenci wykonywać codziennie. Ja zawsze mówię, e, nie zawsze mamy na to czas, ale chociaż ten mały kilka minut rano, czy to wieczorem, e, znaleźć chwilę tego czasu na wykonanie tych podstawowych ćwiczeń. E, Bardzo ważne jest, ponieważ pomoże to nam w normalnym funkcjonowaniu, zwiększy nam nasz komfort funkcjonowania w ciągu dnia, w ciągu naszego życia. Pacjenci w Akademii Walki z Rakiem nie tylko trafiają tutaj do nas od razu po zabiegach operacyjnych, tak zwane świeżynki trafiają do nas. Od razu po zabiegu operacyjnym jest wprowadzany automasaż. Ćwiczenia indywidualne są dopasowywane do każdego pacjenta. Jaka jest rola fizjoterapeuty w tym całym procesie leczenia, w tym całym procesie rehabilitacji? Bardzo ważne jest podejście indywidualne do pacjenta, abyśmy zbadali od samego początku pacjenta, sprawdzili, jaki jest problem. Dość często nie zwracamy uwagi na oś ciała, która naprawdę jest po takich zabiegach chirurgicznych jest bardzo zaburzona. Dopasowujemy wtedy indywidualną terapię, indywidualną rehabilitację danego pacjenta. Staramy się pomóc, czy to automasażem, czy to ćwiczeniami indywidualnymi. Każdy pacjent tutaj w Akademii Walki z Rakiem jest traktowany indywidualnie. Podchodzimy do niego globalnie, ponieważ uważam, że nie tylko trafiają nam pacjenci, trafiają nam się pacjenci po zabiegach, czy to mastektomii, czy to zupełnie innych, ale tacy pacjenci mają też różnego rodzaju inne choroby, na które musimy zwrócić uwagę, tak? Bo czy to problemy z kręgosłupem, które po wielu latach dość często nasze pacjentki miewają, to musimy zwrócić uwagę na to, że ten, ta, ta limfa, która, e, która daje ogromne problemy, E, nie tylko może nam się zbierać w kończynie górnej. Na co nasze pacjentki rzadko kiedy zwracają uwagę, że mm, drenaż limfatyczny powinien być wykonywany prawidłowo codziennie. Jeżeli, ja zawsze mówię, jeżeli jest możliwość wykonywania go rano i wieczorem, to byłoby wspaniale, ale nie zawsze mamy taką możliwość, tak? Ja sobie zdaję sprawę z realiów naszego życia, naszego funkcjonowania. Takim pacjentkom zawsze prosimy, żeby wykonywały go chociaż minimum raz dziennie w tych okrojonych ruchach, tak? Staramy się, aby każda pacjentka nauczyła się tego drenażu, nauczyła się wykonywania w prawidłowy sposób ćwiczeń. Dlaczego? Pacjenci zawsze pytają, dlaczego mam wykonywać automasaż, dlaczego mam wykonywać ćwiczenia codziennie. Bo nie każdy pacjent po zabiegu operacyjnym ten problem z obrzękiem limfatycznym będzie miał od razu po zabiegu chirurgicznym. Jest grono pacjentów, pacjentek, które po zabiegu operacyjnym, ja zawsze nazywam je szczęściarami, nie mają problemu z obrzękiem limfatycznym. I wtedy też zalecam wykonywanie automasażu, wykonywanie ćwiczeń indywidualnych, aby poprawić komfort życia, naszą funkcjonalność, nasz metabolizm, naszą ruchomość w klatce piersiowej, aby zwrócić na to wszystko uwagę. Dość często zdarza się, że ten problem z obrzękiem limfatycznym narasta z biegiem lat. I w tym momencie zaczynają nam się takie małe problemy, tak? Ponieważ już na etapie tej wczesnej choroby, tego wcześniejszego, tego wczesne, wczesnego, e, wczesnej interwencji chirurgicznej coś zostało zaniedbane, co będzie niosło za sobą w późniejszych latach skutki, tak? Czyli będą, będziemy mieli problemy z raną pooperacyjną, ze zrostami, z ruchomością w ranie pooperacyjnej, z ruchomością w klatce piersiowej. Tak samo mogą zdarzyć się problemy z symetri-, z symetrią naszej osi ciała. Na coś, coś, czego na samym początku pacjentka nie zwracała uwagi, ponieważ no, nie było tego problemu. Ja zawsze mówię pacjentom, jeżeli nie mamy tego problemu, to o tym problemie nie myślimy, ale dobrze jest zapobiegać. Wprowadzić sobie te ćwiczenia, ten automasaż, tą prawidłową postawę ciała od razu po zabiegu operacyjnym. Wykorzystać tą wiedzę, którą już dostajemy na etapie, na etapie szpitala, na etapie oddziału. Wykorzystać ją chociaż w tym minimalnym stopniu, żeby później zadbać o komfort funkcjonowania, o komfort nasze, naszego życia. Pacjenci mówią dość często, nie lubimy ćwiczyć. Ja to rozumiem, bardzo dobrze to rozumiem, ponieważ nasze życie biegnie bardzo szybko i staramy się czerpać maksymalnie garściami wszystkiego, co jest możliwe i nie zawsze te ćwiczenia lubimy, nie zawsze przynoszą nam one jakiś efekt, który byśmy chcieli od razu zobaczyć. Ale zawsze mówię, chociaż troszeczkę, chociaż troszeczkę wykonać tych ćwiczeń, żeby polepszyć tą ruchomość w klatce piersiowej, to zapobiegać, zapobiegnie nam dalszym problemom, które niestety czasami występują.
Co się dzieje z pacjentem po, po interwencji chirurgicznej, po zabiegu operacyjnym? Tacy pacjenci dość często, mm, niestety, jeżeli nie ma problemu z obrzękiem, z, z raną pooperacyjną, starają się nie myśleć o ćwiczeniach, o automasażu, tylko bieg, biegną dalej e, z całym procesem leczenia. Ja zawsze mówię, zna, starajmy się wyśrodkować to wszystko. Jest, musimy podzielić sobie proces leczenia mm, operacyjnego i całego leczenia dalszego e, na to, żeby znaleźć chociaż taki mały skrawek czasu na tą rehabilitację, bo naprawdę jest ona bardzo potrzebna, ona naprawdę pomoże nam w dalszym leczeniu. Ćwiczenia oddechowe, o których bardzo zapominamy, są bardzo ważne. Bardzo ważne w funkcjonalności, w ruchomości klatki piersiowej, a także w leczeniu, które będzie przyszłościowo, czy to chemia, czy to naświetlania, cała radioterapia. To jest bardzo ważne, abyśmy zwrócili uwagę na to, żeby ta klatka piersiowa jednak była w prawidłowy sposób ruchoma. Bardzo ważne jest w okresie rehabilitacji, w okresie tej rekonwalescencji całej po zabiegu operacyjnym wprowadzenie aktywności fizycznej, czy to w domu, czy to na zewnątrz. W Akademii Walki z Rakiem, oprócz tego, że są ćwiczenia, zajęcia ze mną, tutaj są prowadzone indywidualnie, również można korzystać z całej gamy rehabilitacji, łącznie z jogą prowadzoną bardzo aktywnie tutaj u nas w Akademii. Ja zawsze polecam jogę, bardzo proszę, aby nasze pacjentki, aby korzystały z tego, ponieważ pomaga to w naszej, w naszej układzie osi ciała, w naszym, w naszym układzie oddechowym, w wyciszeniu naszego organizmu, co jest bardzo ważne przy dalszej rehabilitacji. Przy problemach z obrzękiem limfatycznym, który tutaj mamy z pacjentkami, bardzo ważne jest, aby regularnie zadbać o, o automasaż, ponieważ jeżeli w tych fazie, w tej fazie ostrej mamy pacjentki, które mają problem z obrzękiem limfatycznym już od samego początku, to zawsze tłumaczę pacjentkom, zaprzyjaźnijmy się z masażem, z automasażem, wykonujmy go minimum dwa razy dziennie. Nie każę pacjentkom nigdy wykonywać tego automasażu w pełnych czasów, ramach czasowych, ale chociaż w tych okrojonych, ponieważ wiadomo, że jak najszybciej staramy się wrócić do funkcjonalności, do pracy, ale i w pewnym momencie też zapominamy o tym automasażu, ale ta chwilka czasu w ciągu dnia, e, starajmy się ją znaleźć. Mm, dość często zdarza nam się, że e, nie mamy widocznego obrzęku limfatycznego, mm, a zarazem pacjentki tłumaczą, że czują jakiś dziwny dyskomfort. Czy to dyskomfort w dłoni, czy to w całej obręczy barkowej, e, czy to w jamie brzusznej. To już jest dla nas takie czerwone światełko, że jednak jest problem z obrzękiem, z, z limfą. I bardzo często zadaję, dostaję zadane pytanie, pytanie.
Nie mam obrzęk-, nie mam obrzękniętej dłoni, a jest problem z obrzękniętą jamą brzuszną. Gdzieś to zostało zaniedbane, gdzieś ten drenaż limfatyczny został przeprowadzony albo w niewłaściwy sposób, albo po prostu em, źle uciśnięty. Staram się zawsze tutaj w Akademii wytłumaczyć pacjentkom, jak wykonywać ten prawidłowy automasaż, jak wykonywać, jak pokazy-, jak uciskać w prawidłowy sposób i na co zwrócić uwagę. Ponieważ musimy pamiętać o tym, że mm, obrzęk limfatyczny nie występuje tylko w tej kończynie. Może wystąpić nam nie tylko w jamie brzusznej, ale również w obrębie całej klatki piersiowej, czy to całej mięśniach przykręgosłupowych. Musimy zawsze zwrócić uwagę na globalny problem danego pacjenta. Ja zawsze zadaję pytanie pacjentkom, czy są ważne ćwiczenia. Dlaczego ćwiczymy, po co ćwiczymy i czy warto je ćwiczyć. Nie zawsze musimy lubić ćwiczenia i nie zawsze musimy je wykonywać bardzo długo. Ja jako fizjoterapeutka nie będę kłamała wszystkich, że ćwiczę codziennie, po godzinę, po dwie, po trzy, ponieważ nasze życie wygląda tak, a nie inaczej, biegniemy przez to życie. Ale staram się chociaż ten malutki skrawek, chociaż tą chwileczkę znaleźć na ćwiczenia i zawsze mówię swoim pacjentkom, spróbujmy, spróbujmy, zmotywujmy się razem, chociaż chwilę. A i zdarza mi się nawet zadzwonić takich pacjentek, że a, droga pani, ćwiczymy. To to jest teraz właśnie ten moment, ten czas, kiedy przed zaśnięciem wykonujemy te ćwiczenia, bądź zdarza też się wysłać es em es a, tak? No to właśnie ten czas na ćwiczenia. Więc bardzo ważne jest, że, że daję ja z siebie maksymalnie wszystko, ale też zawsze wymagam chociaż trochę od swoich pacjentek. Bo, bo ważne jest, żeby wykonywać te ćwiczenia, ważne jest, żeby wykonywać ten automasaż. E, dlaczego? Bo nasz, nasz komfort życia będzie lepszy, bo, bo nasze funkcjonowanie będzie dużo lepsze, a co za tym idzie, nasze poczucie humoru też będzie, będzie lepsze, bo te endorfinki jednak chociaż w małym stopniu nam się wytwarzają. Więc zawsze mówię, zapraszam. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do siebie.
Dlaczego warto ćwiczyć? Ano dlatego, żeby mieć lepsze poczucie, lepiej, żeby się czuć fizycznie, a tak poza tym ja jestem po nowotworze trzonu macicy, więc mam usunięte węzły, więc jak przychodzę do pani Agatki na drenaż limfatyczny, po takim drenażu naprawdę czuję się o wiele, wiele lepiej. Nogi przestają mnie boleć, także dziewczyny, jeżeli macie jakieś problemy, to naprawdę warto ćwiczyć.
Dlaczego ćwiczę? Ćwiczę, bo chcę mieć dobrą formę, chcę się dobrze czuć. Ćwiczę, bo w ten sposób się dotleniam i buduję swoją odporność. Ale też ćwiczę, żeby być między ludźmi, żeby łapać tą energię, bo moje doświadczenie mówi, że ćwiczą fajnie, po prostu. I tam warto być.
Masaż limfatyczny jest bardzo ważny, bo gdy się nie drenuje, puchnie mi ręka.